Dzień doberek, dzień doberek, witam się dzisiaj z Wami w tych pięknych okolicznościach, które widzicie za mną. Przebywam aktualnie w Bodrum w Turcji i pomyślałam, że nagram Wam kolejnego podróżniczego vloga, bo ta tematyka ostatnio cieszy się na moim kanale naprawdę sporą popularnością i zapewne ma to związek z tym, że dużo osób zastanawia się, jak wyglądają podróże w czasach pandemii, jakie są obostrzenia w różnych krajach i jak to wszystko wygląda. Co prawda odcinek z Turcji był już na moim kanale bardzo podobny, nagrywany około półtora miesiąca temu, no ale przez ten czas naprawdę wiele się zmieniło. Jestem też w innym rejonie, w innym hotelu, więc pomyślałam, że wiele z Was może zainteresować najnowsze, najświeższe i prawdziwe informacje, bo w sieci krąży naprawdę mnóstwo różnych informacji, a jestem tutaj na miejscu, więc macie rzetelne informacje. Także mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Oczywiście będzie mi bardzo miło, jeśli na koniec zostawicie łapkę w górę dla podbicia zasięgów. No i nie przedłużając, zaczynamy. Tak jak już wspomniałam, jestem w Bodrum w Turcji. Przyjechałam tutaj na przełomie maja i czerwca, więc są to najświeższe informacje, zwłaszcza że od 1 czerwca w Turcji obowiązują nowe obostrzenia. Co nieco się tutaj pozmieniało, także myślę, że dużo osób zainteresuje. Opowiem Wam również co nieco o hotelu, w którym jestem, bo ostatnio pod filmem bardzo dużo osób pytało, w jakim jestem hotelu i myślę, że to też będzie coś ciekawego dla osób, które poszukują właśnie fajnego hotelu w Turcji. Ja aktualnie przebywam w hotelu Bodrum Holiday Resort and Spa i jest to hotel, który ma kategorię 5 gwiazdek, ale czy jest warty, czy nie warty, o tym opowiem Wam w późniejszym czasie. Będzie tutaj taki zlepek z różnych dni, jak pokazuję Wam różne części hotelu i coś więcej opowiadam, ale zacznę od najważniejszych informacji, które na pewno Was interesują, czyli obostrzenia, to co tutaj się dzieje, co trzeba wiedzieć jadąc do Turcji. Także jeżeli chodzi o samo podróżowanie do Turcji, to oczywiście jest jak najbardziej możliwe. Mnóstwo biur oferuje wyloty z różnych miejscowości w Polsce i aktualnie od 1 czerwca, co nie do końca wszystkich cieszy, do Turcji przyjedziemy z negatywnym testem PCR, jak to było do tej pory, ale od 1 czerwca może być to również test antygenowy. Jak wiadomo, dużo osób bardzo liczyło, że jednak na ten okres ściśle wakacyjny te testy zostaną zniesione. Niestety tak się nie stało, także jest to odrobinę luźniejsze rozwiązanie ze względu na to, że testy antygenowe są tańsze niż PCR. Taki test antygenowy szybki możecie wykonać już nawet za 100, 120, 150 zł w zależności od miejsca, a PCR kosztuje tak 400, nawet 500 zł. Także jest to już nieco tańsza opcja, ale no nie wszyscy się z tego cieszą, bo liczyli, że jednak tych testów nie będzie.
Są też wyjątki, czyli jest możliwość, żeby z tych testów do Turcji być zwolnionym i właściwie są to takie dwa główne przypadki, a właściwie trzy, bo dalej dzieci do 6 roku życia są zwolnione z wykonywania testów przed przylotem i zwolnione z wykonywania testu są również osoby, które są zaszczepione dwoma dawkami i mają zaświadczenie i minęło od ostatniego szczepienia minimum 14 dni. I trzeci wyjątek to osoby, które przeszły COVID i mają to potwierdzone, że ten COVID w ciągu ostatniego pół roku przeszło. Z takim zaświadczeniem również możecie wybrać się do Turcji. W dalszym ciągu, przyjeżdżając do Turcji, potrzebujecie kod HES, czyli ten kod QR, który otrzymacie po wypełnieniu ankiety na tureckiej stronie Ministerstwa Zdrowia. Zostawiam Wam link w opisie i powiem Wam szczerze, że mam nadzieję, że Wam się przyda, bo pod ostatnim filmem dostałam naprawdę sporo wiadomości, że biuro podróży nie poinformowało swoich klientów o tym, że taki kod QR trzeba wygenerować na maksymalnie 72 godziny przed podróżą i po prostu gdyby nie mój film, to by kompletnie o tym nie wiedzieli, a bez tego niestety nie wpuszczą Was na pokład samolotu lecącego do Turcji. Także to są dwie takie rzeczy, które musicie mieć ze sobą. Jeśli chodzi o przylot do Turcji, to aktualnie w Turcji panuje lockdown. Co prawda teraz od 1 czerwca jest on delikatnie poluzowany, ale nadal dość mocno restrykcyjny. Największą wadą, z której my się w Polsce wyplątaliśmy, czyli maseczki na świeżym powietrzu, tutaj niestety obowiązują i obowiązują bynajmniej w Bodrum tak, że lepiej tą maseczkę mieć chociażby na brodzie, niż nie mieć jej wcale, bo chodzi kontrola policyjna po mieście i naprawdę można załapać mandat. Z tego co pamiętam, jest to mandat w wysokości 500 euro, także całkiem sporo. A w momencie, kiedy tą maseczkę będziecie mieć zsuniętą gdzieś tam na brodzie, to policja może Was tylko upomnieć i pokazać Wam, żebyście tą maseczkę założyli. I z tego, co się dowiedzieliśmy już od rezydentki, bo o tym też za chwilę więcej Wam powiem, to lepiej z taką policją nie dyskutować, nie kłócić się. Oni mają dość takie sztywne zasady, więc lepiej z tym nie dyskutować absolutnie, tylko grzecznie wykonać polecenia i cieszyć się spędzaniem czasu na świeżym powietrzu dalej. Maseczki również powinniście nosić w hotelu, również na świeżym powietrzu w obrębie hotelu. Jedyne wyjątki to jest plaża i basen, ale tutaj na miejscu jakby nie ma już takiej restrykcji, to znaczy obsługa gdzieś tam w restauracji szczególnie może Was upomnieć o to, żebyście tą maseczkę założyli, ale jakby nikt na Was nie nakrzyczy, żadnych kar nie wystosuje w związku z tym. Maseczki właściwie wszyscy noszą w restauracji, ale gdzieś tam w okolicy, przemieszczając się po terenie hotelu, rzadko widzę, żeby ktokolwiek te maseczki nosił.
Wracając jeszcze do tego lockdownu i do tej rezydentki, którą tak tutaj pięknie zaznaczyłam, bo już spotykam się z tym po raz kolejny, że zawsze dzień, jeżeli lecicie oczywiście z biurem podróży, to zawsze na następny dzień jest takie spotkanie z rezydentem, gdzie ten rezydent wasz powinien wam przekazać najważniejsze informacje o hotelu, o tym, co powinniście wiedzieć. No ale w praktyce to wygląda tak, że o tych najważniejszych informacjach mówi bardzo krótko, a o wycieczkach bardzo długo. To o wycieczkach też Wam wspomnę za chwilkę, a wracając o tych informacjach ogólnych, to już któryś raz z kolei spotkałam się z tym, że po prostu rezydent ma nieaktualne informacje i kompletnie nie wie, co się dzieje na terenie danego hotelu. Ci rezydenci zazwyczaj mają ileś hoteli pod sobą i jakby nie mają jakiegoś super obowiązku pilnować tego, czy te informacje, które przekazują turystom, są aktualne. I tak mieliśmy w przypadku hotelu, do którego przyjechaliśmy. Oczywiście jest lockdown, więc wszelkiego rodzaju imprezy są zakazane, bo grozi to zamknięciem hotelu. I z tego, co przekazała nam rezydentka, to jedynie wyjątkiem jest mini disco organizowane dla dzieci, ale żadnych imprez później w hotelu nie będzie. Oczywiście okazało się, że jest zupełnie na odwrót. Mini disco nie jest organizowane, zaś impreza od 20 do bodajże północy szaleje na maksa. Także warto weryfikować to, co mówi rezydent. Ja już Wam mówiłam tutaj o komunikacji miejskiej, że można takimi busikami się przemieszczać i tutaj rezydentka, słuchajcie, powiedziała nam, że można i tylko i wyłącznie zapłacić kartą za taki przejazd i tylko i wyłącznie, jeśli macie go połączonego, swoją kartę z certyfikatem tym QR, który generowaliście przed podróżą. Inaczej nie jesteście w stanie podróżować busem, gdzie na tym spotkaniu dużo ludzi było zestresowanych, że nie wiedziało, że są nieprzygotowani na taką sytuację. I oczywiście w praktyce to wygląda tak, że oczywiście nie ma problemu, żebyście zapłacili lirami tureckimi za przejazd czy euro. Oczywiście ja już Wam to wspominałam w ostatnim filmie i powtórzę jeszcze raz. Oni często traktują euro i dolara bardzo podobnie. Teraz jest inflacja, więc im jest nawet korzystniejszy, jeżeli Wy zapłacicie w euro i też kurs jest korzystniejszy, ale tak średnio przejazd tutaj z hotelu, który znajduje się około 4 km od centrum miasta, od Bodrum, kosztuje 5 lirów lub 1 euro. 1 euro możecie wymienić na 10 lirów, także bardziej opłaca się wymienić gotówkę na tutejszą i oczywiście nie ma absolutnie żadnego problemu, żeby zapłacić gotówką w komunikacji miejskiej. Możecie też bynajmniej z tego hotelu dojechać taryfą, która, jak wspomniała nam rezydentka, kosztuje około 5 euro. Także jest to 50 lirów tureckich za przejazd w jedną stronę. Jeżeli jedziecie na przykład w 3-4 osoby taką taksówką, to powiedzmy ten koszt się rozkłada, ale nadal taniej będzie pojechać komunikacją miejską. To są takie małe busiki. Plusem tego hotelu jest to, że przystanek busa taki początkowy jest dosłownie przed hotelem, tak samo jak postój taksówek, także nie ma absolutnie żadnego problemu, żeby dostać się do miasta i komunikacja miejska jest tu jak najbardziej 100% bezpiecznym środkiem transportu. Jeśli mówimy jeszcze o biurze podróży i rezydentce i fakcie, że również polecają różnego rodzaju wycieczki, bo tutaj w Bodrum jest naprawdę szereg fajnych wycieczek, na które można się wybrać, to te ceny, które oferuje Wam biuro podróży, warto sobie zweryfikować, bo jest naprawdę kilka wspaniałych biur podróży organizowanych i przeprowadzanych przez polskie tutaj na miejscu biura podróży, których ceny są zdecydowanie inne. Ja nawet lecąc z Wrocławia już na lotnisku zostałam zaczepiona przez pana, który pytał, czy lecę do Bodrum i już mi wręczył ulotkę z listą wycieczek, z zachęceniem do skorzystania z ich oferty i ja przyjrzałam sobie tą ofertę i naprawdę wachlarz tych wycieczek jest ogromny, a ceny zdecydowanie lepsze niż oferuje Wam biuro podróży. Ja jestem tutaj z biurem podróży Coral Travel. To akurat raczej nie ma znaczenia, ale zawsze te biura, z którymi przyjeżdżacie, te wycieczki mają trochę droższe niż tutaj lokalnie. Oczywiście na mieście jest mnóstwo punktów, w których możecie również wykupić wycieczkę, ale oczywiście najchętniej są wybierane takie, gdzie mamy polskiego przewodnika, zwłaszcza jeżeli jest to jakaś wycieczka, w której coś zwiedzacie. A tutaj jest naprawdę parę fajnych punktów, żeby zwiedzić. Z takich wycieczek, które warto sobie wybrać, będąc w Turcji, to rejsy statkiem. Oczywiście jeśli mowa o rejonie tutaj Bodrum, bo no to jak widzicie, tu jest wszędzie woda, jest kilka wysp i jedną z takich wycieczek jest rejs statkiem na wyspę Kos lub Rodos do Grecji, także na jednej wycieczce możecie <laughs> zwiedzić zarówno być w Turcji, jak i w Grecji. Taka wycieczka kosztuje około 20 euro i dostajecie bilet w dwie strony i na miejscu macie kilka godzin, żeby sobie pozwiedzać wyspę, także to jest super opcja. Ja niestety w związku z tym, że jestem teraz z synkiem, to nie bardzo mam taką możliwość, ale jak będę ponownie w Turcji, to na pewno się wybiorę. Jest bardzo właśnie dużo różnych wycieczek związanych właśnie z pływaniem statkiem. Jest taka turecka Amazonka, gdzie możecie zobaczyć to życie takie prawdziwe w Turcji. Są po prostu rejsy statkiem za bodajże 18 euro, gdzie pływacie sobie tutaj po okolicach i macie kilka miejsc, w których się zatrzymujecie, możecie sobie skakać do wody. Jest miejsce, gdzie pływają żółwie bądź delfiny, także takie wycieczki są naprawdę bardzo fajne i w cenach, które oferują Wam tutaj biura lokalne z polskim przewodnikiem, macie to w naprawdę super cenach, także zanim się zdecydujecie na wybór jakiejś wycieczki, to sprawdźcie różne oferty.
Teraz trochę zabrzmiałam jak jakaś reklama, ale to nie o to chodziło. Po prostu nie ma sensu przepłacać. Tak samo jak zrobili na przykład to moi rodzice, z którymi też tutaj jestem. Możecie sobie wykupić haman, czyli taki popularny w Turcji zabieg wieloetapowy na ciało. Jest to takie oczyszczanie, ścieranie naskórka, mycie w pianie, masaż olejkami, maseczka, taki pakiet zabiegów na ciało, gdzie odmłodniejecie o 10 lat. I taki pakiet w hotelu kosztuje 105 euro, a oczywiście jak się wytargujecie, tak zapłacicie. I tak moi rodzice wytargowali na 40 euro za osobę, a w ofertach biur podróży tutaj takich, gdzie trzeba po prostu kawałeczek podjechać, przyjeżdża po Was autobus, za tą samą przyjemność możecie zapłacić około 20 euro, także połowę ceny, więc jeżeli ktoś nie lubi przepłacać, to warto sobie poszukać. Myślę, że to na chwilę obecną wszystko z takich najważniejszych informacji dotyczących aktualnych informacji z Turcji. Na temat samego hotelu będę Wam opowiadać w różnych ujęciach, w zależności gdzie akurat spaceruję i to będą zlepki z całego tygodnia, więc gdyby się jakaś informacja powtórzyła, to z góry przepraszam, ale tak jak mówię, no jestem tutaj na wakacjach i nagrywam wtedy, jak sobie przypomnę, jak coś jest wartego pokazania. Także zacznijmy od takich kilku zdań wstępu. Hotel ma kategorię 5 gwiazdek tutaj lokalnie. No niestety w rzeczywistości jest tutaj dość sporo wad i na pewno bym takiej kategorii mu nie przyznała. Jest podzielony na takie bungalogi, w których się ja aktualnie znajduję, i budynek główny. Tamta część w budynku głównym jest odrestaurowana. Niestety te domki tutaj, w których ja jestem, no nie do końca. Znajduje się około 4 km od centrum, więc właściwie jeżeli wyjdziecie poza hotel, to nic tutaj nie ma. Plusem jest jednak fakt, że wychodząc z hotelu na wprost od wejścia macie po pierwsze postój taksówek, po drugie postój busików, o których już Wam wspominałam, właśnie mówiąc o tym dojeżdżaniu do miasta, także to jest plus. O cenach dojazdu już Wam też mówiłam. Hotel jest położony na wzgórzu, na bardzo rozległym terenie, więc musicie się nastawiać na mnóstwo chodzenia i o tym, że tu jest dużo chodzenia, mówię Wam właściwie w każdym ujęciu, bo tego chodzenia jest ogrom. Jakbyście chcieli dojść do plaży, która jest gdzieś tam za mną, to wydaje się dość blisko, ale na przykład z tego punktu, czyli z mojego pokoju do plaży jest naprawdę kawał drogi, trzeba się nachodzić i później z powrotem. Tak samo jest do restauracji, do snack barów. Jeden basen mam tutaj dość blisko, ale przy nim jest nieczynny bar ze względu na bardzo małe obłożenie hotelu, bo jak na taki wielki i rozległy obiekt obłożenie jest dość niewielkie, bo około 40%. Hotele generalnie w Turcji teraz mogą przyjmować maksymalnie 50% obłożenia swojego.
I tak jak już nie raz Wam wspominałam, to na weekendy od czwartku do soboty zjeżdża się też sporo tubylców. Teraz od 1 czerwca oni mają troszeczkę rozluzowany ten lockdown. Nie wspominałam o tym wcześniej, chociaż myślę, że to też jest ważna informacja, bo dotychczas na weekendy wszystkie sklepy były pozamykane w związku z tym, że tubylcy nie mogą wychodzić z domu. Mają godzinę policyjną codziennie od 21 do 5 rano, zaś w weekendy od piątku od 21 do poniedziałku do piątku rano również nie mogą wychodzić, więc sklepy, nie sklepy również są nieczynne, chyba że jakieś tam pojedyncze spożywcze, ale to są sklepy specjalnej kategorii i tylko takie mogą być czynne. Teraz od 1 czerwca ten lockdown się troszeczkę poluzował, czyli mogą wychodzić codziennie, też jest ta godzina policyjna, ale jest zluzowana troszeczkę sobota i tylko w niedzielę mają ten zakaz handlu i zakaz wychodzenia z domu, plus restauracje mogą przyjmować w ogródkach, czyli na dworze, na świeżym powietrzu. Także to takie kilka informacji, gdyby Was interesowało. Na pewno tutaj w przebitkach Wam pokażę drogę takim busikiem miejskiej komunikacji do Bodrum. Uliczki tu są bardzo kręte i właściwie cały czas jest albo z górki, albo pod górkę. I uliczki są mega wąskie, a w samym mieście są straszne korki. Tam jest bardzo dużo wąskich uliczek i po prostu tam się przeciskają niesamowicie, co no może na pierwszy rzut oka nieco przestraszyć, ale oni sobie tam świetnie radzą. Busik jadący od nas spod hotelu jedzie bezpośrednio do centrum, na taki główny dworzec autobusowy się zatrzymuje. Tam również obok jest postój taksi, więc właściwie jadąc takim busikiem wysiadacie na samym końcu i jesteście w samym centrum. Macie taką wielką halę, w której jest taki jakby dworzec autobusowy, jakieś różne punkty, a u góry zwykle jest bazar, ale w związku z lockdownem tego bazaru nie ma. Są tylko lokalne owoce i warzywa, to też gdzieś pewnie przebitkę Wam pokażę, no bo wygląda to tak no dość <laughs> zaskakująco jak dla nas taka forma sprzedaży, chociaż u nas też oczywiście są różne jakieś giełdy, rynki, ale tam to wygląda troszeczkę inaczej i my tam byliśmy w piątek, czyli w dniu, w którym oni się jakby szykowali do zamknięcia na weekend, więc robili większe zakupy, więc wyglądało to naprawdę dość dziwnie. No i co? Ruszam dalej na wakacje i pokażę Wam różne przebitki z różnych miejsc, jak wygląda restauracja, baseny i jak będą jeszcze jakieś ważne szczegóły, to również Wam opowiem, a tymczasem lecę korzystać ze słoneczka.
A i słuchajcie, jeszcze bardzo ważna rzecz dla osób, które lubią korzystać z internetu albo tak jak ja pracują korzystając z internetu, to niestety w hotelu Wi-Fi dostępne jest tylko w częściach ogólnych, czyli gdzieś tam w restauracji, trochę przy basenie, przy recepcji. My ten plus, że mamy w starej części, ale blisko recepcji, sprawia, że tutaj na tarasie nam łapie ta Wi-Fi, ale gdzieś, jeśli ktoś ma gdzieś dalej pokój, to niestety jest bez internetu, co jest dość dużym minusem, zwłaszcza że tak jak mówię, to jest pięciogwiazdkowy hotel. Dzień dobry, dzień dobry. Wiem, trochę niewyględnie wyglądam, ale no tak to już jest na wakacjach, ale pomyślałam, że w związku z tym, że już jestem tutaj kilka dni, to opowiem Wam nieco więcej o samym hotelu Bodrum Holiday Resort, w którym jesteśmy. Sam obiekt jest ogromny, jest położony na wzgórzu, także <laughs> trzeba się przygotować na dużą ilość chodzenia. O, co chwilę macie na przykład schody, więc w jedną stronę sobie schodzicie w dół, w drugą w górę, więc chodzenia jest bardzo dużo. Jest jeden główny basen, jeden taki basen Relax Pool się nazywa i trzeci ze zjeżdżalniami, na który właśnie się wybieram. Tam mam nadzieję, że w tle już go widzicie. I tak jak już pewnie zerknęliście, wszędzie tutaj są góry, więc jest to bardzo, bardzo górzysty teren. I co dalej? Jeśli chodzi o pokoje, to jest tutaj część wyremontowana i niewyremontowana. No niestety nas umieścili w tej <laughs> niewyremontowanej. Są to takie budynki, jak też widzicie za mną. Jedynym plusem tego pokoju, naszego apartamentu dwupokojowego jest fakt, że mamy całkiem ładny widok z okna i mamy dość duży taras, a sam apartament no niestety mocno, mocno wymaga renowacji. Jest też ta odnowiona część, ale no niestety na jej temat się nie wypowiem, bo nie byłam w środku. Jedzenie jest całkiem smaczne, ale wydaje mi się, że przy tym, że jest obłożenie w granicach 40% i są mega kolejki, no to obawiam się, że w pełnym sezonie może być jeszcze gorzej, bo w chwili obecnej jedzenie nakłada obsługa, co wiąże się właśnie z tymi kolejkami i długim czasem oczekiwania na wszystko, więc jest to taki drobny minus, a tymczasem dochodzę już tutaj właśnie na teren basenu ze zjeżdżalniami, także więcej o hotelu opowiem Wam później. Zamiast plaży są takie deptaki z leżakami i pomostami, z których wychodzi się bezpośrednio do wody. Tam dalej są boje ograniczające, dokąd można pływać. Takich pomostów jest kilka, więc jest gdzie zaszaleć. Tak jak już Wam wspominałam, teren hotelu jest ogromny i tak jak my mamy pokój tam na samej górze, to żeby przyjść na przykład do restauracji, która jest za Jakieś 200 metrów, tak, do snack baru, który jest bliżej plaży, jest już naprawdę kawałek i to jest taki kawałek, który idziecie cały czas z górki, po schodach bądź takim stromym zboczu. A wracając na przykład do basenu relaks albo do pokoju, <laughs> to już jest cały czas pod górkę, także jadąc do Bodrum Holiday Resort trzeba się nastawić na całkiem sporą dawkę chodzenia. I to nie po takich płaskich terenach, bo takich właśnie płaskich jest tutaj niewiele. O, tutaj już za mną jest restauracja, z tej strony jest à la carte, a taka główna, jedna, jedyna na cały hotel, który jest naprawdę ogromny. Jest tutaj na dole, jest też market zaraz przy wejściu i niżej jest już basen główny. Także jest to naprawdę bardzo rozlokowane na szerokim terenie, więc trzeba mieć to na uwadze i znowu idę po kolejnych schodach. I jeszcze trochę czeka mnie ich za chwilę. A teraz już widzicie, zbliżam się do restauracji przed otwarciem obiadu. Co tutaj się dzieje? Jaki tłum ludzi stoi, żeby w ogóle wejść do restauracji i zająć kolejkę do różnych stanowisk. Masakra. No i po 100 kolejnych schodach, nie no żartuję, po kilku schodach kolejnych dochodzimy do tego głównego basenu. Tutaj jest obok restauracja, która zaraz się otwiera na obiad, więc jest kolejka, <laughs> bo ludzie się już ustawiają wcześniej. Tutaj macie takie kafe tour, które jest takim miejscem na drinka wieczorem, miejscem spotkań. A tutaj przed nami już jest basen główny. Tutaj się dzieją wszelkie animacje, jest najwięcej ludzi i jest głośna muzyka. No i od tego głównego basenu trochę schodów i właściwie już jesteśmy coraz bliżej, ale jeszcze kawałeczek trasy tutaj jest. Zbliżamy się też do morza, także no, jeżeli chcecie pójść nad morze, no to fakt, że morze czy plaża jest przy hotelu, nie oznacza, że jest blisko. Co jak co, ale widoki są tutaj naprawdę obłędne. Jeżeli już tutaj dotrzecie, to możecie cieszyć oko naprawdę przepięknym widokiem. Tam widzicie takie daszki, to są pomosty, na których można się opalać. Taki jakby balkon do wody, do morza schodzi się poprzez drabinkę bezpośrednio do wody. Plaża jest tylko w dwóch punkcikach i naprawdę malutka. A tutaj już zbliżamy się do punktu z pizzą i barem z przekąskami.
Na wakacje, zwłaszcza jeżeli podróżujecie z dzieckiem, przyda Wam się taka większa torba bawełniana. Może być to zwykła ekotorba albo wiecie, taka plażówka, bo wtedy możecie zmieścić w niej wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy waszego dziecka. Czyli wiecie, jakąś kanapkę, jedzenie, bądź butelkę wody, no i masę zabawek. Zaraz Wam pokażę, co ja noszę w swojej. Na całą wielką torbę <laughs> tylko jedna rzecz należy do mnie. No ale przydaje się, bo nie trzeba wszystkiego nosić w rękach. I tak oto prezentuje się mój ekwipunek na basen, czyli oczywiście jakieś kółeczko i torba. Ja mam akurat z Pixie taką fajną, materiałową, ale tutaj na wakacjach też kupicie jakąś hotelową, czy z nazwą miejscowości. I oczywiście mam zabawki dla dziecka. Zawsze ze śniadania biorę bułkę dla dziecka, bo później zje. Oczywiście do opalania coś takiego uniwersalnego, dodatkowy ręcznik, kupraczek dla dziecka. Kolejne zabawki, buty do wody. Na basenie, wiecie, nie ma kamieni, ale takie buty się sprawdzają, zwłaszcza jeśli dziecko biega, one mają gumową podeszwę i się dziecko tak nie ślizga nawet na basenie. Czapka razy dwa dla mnie, dla dziecka. I mam też coś dla siebie, to jest właściwie jedyna rzecz, którą noszę ze sobą. To mgiełka taka odświeżająca, matująca, ona się doskonale sprawdza na upały, a też jest malutka. Ja mam teraz tą z Evelina i ona jest naprawdę rewelacyjna, ma piękny kokosowy taki wakacyjny zapach, więc u mnie się sprawdza bardzo fajnie. No i wiecie, mam ją zawsze ze sobą, więc w przypadku, kiedy już jest tak naprawdę gorąco, no to ją sobie używam i sprawdza się doskonale. I jak widzicie, tak już wygląda cały ekwipunek. Na całą wielką torbę moja jest właściwie tylko ta mgiełka. Czas na dwa słowa dotyczące posiłków i to jest taka zmora tego hotelu. I wcale nie mówię o jedzeniu, że jest niedobre, tylko bardziej ta cała organizacja tych posiłków, bo niezależnie czy idziecie na śniadanie, na obiad, czy na kolację do restauracji głównej, no to musicie się przygotować na długie kolejki, uzbroić się naprawdę w cierpliwość, bo jest to tak zorganizowane, że nawet kiedy chcecie wziąć jedynie masło na śniadanie, to musicie przejść przez ciąg różnych stanowisk i stać, zanim do tych stanowisk dojdziecie w 30-osobowej kolejce. Drugie tyle postoicie, czekając na przykład na jajka, które też nie codziennie są, codziennie są smażone omlety, ale te omlety nie są takie bezpośrednio z jajek, tylko z kartonu, co też Wam tutaj pokazuję. No i trzecia rzecz to naleśniki, to są rzeczy na dworze smażone. Na obiad również są jakieś tam dodatkowe rzeczy smażone na zewnątrz, ale tak jak mówię, niezależnie od tego, jaki posiłek wybierzecie, no to się musicie nastać w różnych kolejkach do różnych rzeczy w restauracji, także jest to taki dość duży Minus, bo niestety jeżeli liczycie, że wpadniecie, zjecie coś na szybko, to niestety tak nie jest. Największe kolejki w ogóle są do stanowisk tych głównych, gdzie na obiady, na kolację są podawane surówki i tam naprawdę, żeby doczekać się czegokolwiek, żeby sobie cokolwiek móc wybrać, bo nakładają oczywiście panowie z obsługi, no to się trzeba naprawdę nastać. Oczywiście poza posiłkami głównymi mamy też restauracje à la carte, które są tutaj płatne. I mamy też kilka barów, z tym, że obecnie taki bar z przekąskami jest jeden czynny i podawane są tam hamburgery, pizza, maca, frytki i właściwie to wszystko. I tam już zjecie troszeczkę bez mniejszej kolejki, ale wiecie, jest to tak bardzo ubogie menu, że jedzenie tego codziennie no nie do końca <laughs> jest wskazane. Także to jest taki jeden z największych hotelowych minusów. No i to, jaką drogę trzeba pokonać, żeby w ogóle dojść do tej restauracji czy do baru, to już Wam pokazywałam. No jest to kawał drogi. Dobra, słuchajcie, ja już jestem po odprawie na lotnisku w Bodrum, także będę powoli kończyć tego vloga. Jeszcze z takich końcowych informacji dodam tylko, że transfer z hotelu oddalonego około 35-40 km od lotniska trwał godzinkę. Na odprawie niestety przy kontroli zabrali nam całą wodę. To jest taka informacja ważna, bo czasem uda się tą wodę w podręcznej przenieść jedną sztukę, bo jak wiadomo na lotnisku ta woda jest strasznie droga. No niestety w tym przypadku się nie udało. Jedną butelkę pozwolili wziąć dla dziecka, także tyle informacji na ten moment. Mam nadzieję, że generalnie cały vlog okazał się dla Was bardzo przydatny. Wracamy do Polski. W Polsce test antygenowy, nic się nie zmieniło. Jeżeli się chce być zwolnionym z kwarantanny, czyli od razu tą kwarantanna jest nakładana przy powrocie, ale mamy 48 godzin, żeby tą kwarantannę sobie zdjąć, robiąc test. Można zrobić test na lotnisku we Wrocławiu, akurat kosztuje 200 zł, ale ja już się umówiłam na jutro na test za 120 zł za osobę, także przy dwóch zaoszczędzę 160 zł, więc myślę, że to jest dobry deal. No i to byłoby na tyle. Jeśli macie jakieś dodatkowe pytania o hotel, o samą podróż, wyjazd czy jakiekolwiek inne, to zapraszam do komentarzy, zapraszam również na mojego Instagrama, gdzie bezpośrednio możecie się ze mną kontaktować. A jeśli film okazał się dla Was przydatny, to zostawcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnych nagraniach. Pa, pa!